We wtorek dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dziewiątego roku o godzinie trzynastej trzydzieści nastąpiło uroczyste otwarcie kompleksu boisk realizowanych przez gminę Żarów w ramach ogólnokrajowego programu Orlik dwa tysiące dwanaście. W uroczystościach wzięli udział mieszkańcy, młodzież gimnazjalna, wykonawcy, władze gminy oraz zaproszeni goście. Wśród zaproszonych gości byli Zdzisław Średniawski, wicewojewoda dolnośląski, Stanisław Jurcewicz, senator Rzeczpospolitej Polskiej, Paweł Łukaszewski, zastępca dyrektora Departamentu Spraw Społecznych Dolnośląskiego Urzędu Marszałkowskiego, Zygmunt Worsa, starosta świdnicki, Wojciech Murdzek, prezydent miasta Świdnicy, Grzegorz Grzegorzewicz, burmistrz miasta Jaworzyny Śląskiej, Lech Markiewicz, burmistrz Strzegomia, Bogdan Kożuchowicz, burmistrz Świebodzic, Teresa Mazurek, wójt gminy Świdnica. Wśród gości zaproszonych nie zabrakło przedstawicieli specjalistycznych firm oraz pracowników zatrudnionych przy budowie boisk.
Z wielką satysfakcją oddajemy dzisiaj do użytku mieszkańcom gminy Żarów ten przepiękny kompleks zrobiony w ramach programu Orlik Moje Boisko. Chciałabym powiedzieć, że to jest tym większa satysfakcja, że to drugi obiekt w dwa tysiące dziewiątym roku sportowy, który mam przyjemność oddać do użytku dla Was, drodzy mieszkańcy. I gdybym miała politycznie zameldować, a nie mam przed kim, to przed mieszkańcami powiem, plan został wykonany. Szanowni Państwo, ta satysfakcja jest tym większa, że nie odbywała się ta inwestycja w atmosferze zgody. Niestety obecna sytuacja w Żarowie, w Radzie i to, że ciągle jest dzisiaj u nas myślenie, że się, że dalej jest coś niemożliwe. A my przez wiele lat udowadnialiśmy, że niemożliwe może stać się możliwe. I myślę, że ta inwestycja, to wspaniałe boisko, które będzie służyło przez wiele lat mieszkańcom, to taki moment, to taki moment również do zastanowienia, dlatego że dziś podejmowanie decyzji wymaga odwagi, wymaga bezkompromisowości.
Symbolicznego otwarcia przecięcia wstęgi trzymanej przez przedszkolaków dokonali wspólnie z burmistrz Grundkowską Laura Król, najmłodsza użytkowniczka boiska oraz wicewojewoda i przedstawiciel marszałka.
Ja się bardzo cieszę, że w mieście Żarowie powstał ten kompleks. Najpierw była, tak jak słyszeliśmy, hala sportowa, teraz mamy kompleks boisk, a ja ciągle słyszę narzekania na młodych ludzi. Czasami jest tak, że jadę po południu, wieczorem samochodem, no i widać, są na rogach ulic, na chodnikach, ale z drugiej strony, co oni mają robić? Im też trzeba dać coś od nas. I myślę, że to, co dzisiaj tutaj zostaje oddane, to będzie piękne wypełnienie czasu tych młodych ludzi.
Ja osobiście nie za bardzo lubię biegać za piłką. Natomiast bardzo, bardzo lubię pływać. I co drugi dzień jestem na basenie, ale niestety w Świebodzicach. I mam taką cichą nadzieję, że nastąpi taki dzień, że będę tutaj w Żarowie. No i też mam nadzieję, że parafianie wtedy z wrażenia się nie utopią.
Po poświęceniu boisk dziewczęta trenujące piłkę nożną w drużynie dziewczęcej Piast dwa tysiące osiem rozegrały krótki mecz. Nie odbyło się bez strzelania karnych. W tej roli wystąpił Grzegorz Osiecki, który strzelił pierwszego historycznego gola na tym boisku.